Cześć, witam Was bardzo serdecznie w naszym cotygodniowym update'cie na krypto. I zaczniemy sobie tradycyjnie od Bitcoina. Tak jak wiecie, rozgrywamy od grudnia cały czas korektę. Mamy nawet na szczycie tygodniową dywergencję. Bez zmian po zamknięciu tego tygodnia, no to momentum wygląda cały czas dość słabo, czyli nasze najważniejsze długoterminowe interwały, jakie mamy, tak, czyli tygodniówka, dwutygodniówka na szczycie, miesięczna zrobiła szczyt z ostatnim zamknięciem właśnie miesiąca i te długoterminowe siły napędowe tych bullrunów, pod które też próbujemy zagrać, po prostu są spadkowe i tu się wiele nie zmienia. I pytanie, czy ta dywergencja dowiezie finalnie market structure shifta w tej skali, czyli czy po prostu stracimy nasz ostatni dołek i zamkniemy się tygodniówką pod nią. Dopóki te interwały są spadkowe, cały czas faworyzujemy ten dół. Mamy też konteksty miesięczne i tygodniowe ogólnie spadkowe. Mieliśmy wcześniej właśnie dobicie tygodniowego fair value gapa, który po prostu dowiózł swój kontekst I R L, E R L, czyli internal, external, i to samo miesięczny, grabnięty ten miesięczny fair value gap, napędzony po to, żeby iść po A T H, i zamykamy się cały czas poniżej jego, dowieziony też właśnie internal, external i kontekst miesięczny i tygodniowy cały czas jest bardziej pod repricing właśnie po nasze internal dalsze, tak? Czyli po prostu tygodniowy bias spadkowy, miesięczny bias bardziej spadkowy i dopóki nie wybijemy tego dołka osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, to tak de facto cały czas faworyzujemy, a lokalnie cały czas zabawa. Na daily cały czas no ostra konsola poszła przez ostatnie dni. Co ciekawe, to utrzymaliśmy tego daily fair value gapa, które mieliśmy tutaj na inwersie na dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, który cały czas był naszym tutaj bardzo ostrym supportem, który właśnie ocenialiśmy na Telegramie. I dopóki go utrzymujemy, to sytuacja dość ciekawie się tu prezentuje. Tak jak widzicie, wszystkie te dniówki zamykają się ponad tym poziomem, więc to też świadczy wstępnie o tym, że utrzymujemy ten poziom. I co mamy właśnie też ciekawe, dobijamy w końcu daily dołek na momentum i pytanie, czy w końcu dostaniemy jakieś odreagowanie, czy też nie. Lokalnie H cztery to samo. Obserwowaliśmy tego godzinowego order blocka, który miał utrzymać całą strukturę. Tak też się stało i mamy wstępnie mm, utrzymaną tą pozycję lokalnie. H cztery można stwierdzić pomału, że tu robi market structure shifta i pytanie, czy dostaniemy jakąkolwiek kontynuację z tego miejsca ku górze i zobaczymy właśnie, co wniesie tydzień. Na pewno takim bardzo ważnym momentem w tym tygodniu będzie C P I. Wiele osób spekuluje, że C P I właśnie zrobi high tygodnia, czyli po prostu będzie mieli odreagowanie do samej środy i w środę C P I napędzi gdzieś tam większe dalej spadki. Zobaczymy, czy tak też się stanie.
No nie podoba mi się wiele rzeczy lokalnie, bo to jest bardzo mocna męczarnia i z reguły po prostu jak już tak sobie o tym mówimy, historycznie wygląda to tak, że jeżeli wszystkie nasze najwyższe interwały są spadkowe, to niskie muszą się pod nie podpinać, tak? Tu się tyczy też właśnie wszystko fraktalności. Każdy interwał od tak naprawdę trzydniówki, czterodniówki w górę do samego miesięcznego interwału jest spadkowy i to, że mamy niskie interwały na dołku, to przeważnie świadczy o tym, że mamy odreagowanie, dopóki te niskie interwały nie zrobią szczytu i nie podepną się pod makro bias, pod jakiekolwiek spadki. Tak było też właśnie wcześniej na tym A T H, gdzie kontekst tygodniowego, miesięcznego momentum był na szczycie, daily zrobiło szczyty, podpinka pod jakieś tam spadki, nie? Więc dopóki utrzymujemy tą strukturę yy, lokalną, no to zobaczymy, co tu się dalej rozwinie. Na pewno strata tego dziewięćdziesiąt, yy, tego dołka, który właśnie zrobiliśmy, yy, będzie dość bearish, żeby myśleć o spadku poniżej dziewięćdziesięciu tysięcy yy, i zobaczymy, czy tak też się stanie. Yy, więc lokalnie ciężko złapać jakikolwiek właśnie kontekst, bo ogólnie jesteśmy bardziej bearish, lokalnie na niskich interwałach próbujemy coś tam się zreakumulować. Mamy po co wracać na górę, tak, bo mamy tego daily order blocka, który był niegrabnięty na sto trzy sto cztery tysiące i cała ta strefa właśnie do samego tego knota jest naszym mocnym wsparciem, która mogłaby być po prostu kolejnym niższym szczytem pod dalsze spadki i sam Bitcoin jakoś tak jeszcze nie, niekoniecznie neguje, że po to nie pójdzie. No i naszym zadaniem jest po prostu wyłapać to, czy tak się stanie, czy nie, i na bieżąco to oceniamy. Mamy też kontekst właśnie daily, internal, external po A T H. Nawet w najbardziej takim byczym scenariuszu niewykluczone jest coś takiego, nie? Że za-, jeszcze zaatakujemy A T H, gdzieś tam zrobimy nad tym, y, kolejną dywergencję, y, w skali nawet daily na malejący money flow i też pociągniemy tą dystrybucję do końca, y, i nie jest to scenariusz, który się jeszcze zanegował, tak? Czyli mamy strefę sto cztery tam gdzieś tysiące, do której możemy bez problemu pójść, zrobić niższy dołek w trendzie całym daily już spadkowym, y, albo ewentualnie ten range jeszcze się wyciągnie pod A T H i tam gdzieś zrobimy dywergencję. Na pewno nie jest ten długoterminowo jakiś byczy, nawet gdybyśmy poszli po A T H, y, jest to dla mnie wstępnie red alert, że po prostu zrobimy taki ruch, dopóki te wysokie interwały są na szczytach, tak? Więc cały czas gramy korektę, lokalnie oceniamy, co się stanie i dopóki utrzymujemy ten range i się tutaj próbujemy zakumulować, nie jest wykluczone, że po prostu pójdziemy po te sto cztery tysiące minimum i tak to by wychodziło pod kątem Bitcoina, tak? Na dole mamy po co wracać, może być coś takiego, zobaczymy. No, Bitcoin cały czas walczy, to jest taka nuda lokalnie, że tydzień czasu tak naprawdę lecimy bokiem, ani góra, ani dół.
Ale konteksty makro są takie, jakie właśnie przedstawiliśmy, tak? Czyli od razu y, mogą to pchać w dół. Sam fakt, że się akumulujemy, utrzymujemy tą strukturę zarówno daily fair value gapa, jak i lokalnie najważniejszy support, daily dołek, no nie, nie przeszkadza nam to w odreagowaniu, nie? Jeśli chodzi o Ethereum, to podobna sytuacja mm, i podoba mi się kontekst tego, że zrobiliśmy w tym momencie na Ethereum e, weekly bearish fair value gapa, tak? Czyli to świadczy o tym, że ta siła spadkowa po prostu się pojawiła i sam fakt, że pojawiają się jakiekolwiek fair value gapy po drodze, e, świadczy o tym, że, że jest więcej sprzedających niż kupujących, tak? Tak jak wiemy e, z moich kursów, czy z Discorda, Telegrama, wielokrotnie o tym gadamy, fair value gapy świadczą o tym, że e, pojawiają się tam siły, jest tutaj po prostu strefa popytowa, podażowa, zależy w którą stronę, z której możemy oczekiwać dalsze spadki, bo są tam niewypełnione ordery, nie? Więc nadal jak mając takiego fair value gapa na weekly, możemy na Ethereum rozgrywać nawet coś takiego, tak, że wrócimy po tego fair value gapa, wypełnimy go i kontynuacja w dół. Lokalnie to samo, w sensie makroskala jest taka sama, tak, że jak na Bitcoinie, weekly cały czas spadkowe, to momentum jeszcze ma miejsce na spadki, zobaczymy, czy też to się w ogóle pociągnie. Dwutygodniówka spadkowa i miesięczny mamy też interwał spadkowy i zobaczymy też właśnie, co się tutaj dalej wyklaruje. Daily jest też w spadkach, ale na dołku i pytanie, czy to momentum odreaguje właśnie po to, żeby iść tak samo. Strefa z daily fair value gapami, którą też targetowaliśmy od wcześniej, czyli trzy tysiące dwieście. Jest to strefa, która bez problemu może być dobita pod niższy szczyt na, na Ethereum. I to też obserwujemy. I daily gdzieś tam zrobi szczyt i dopiero yy, kontynuacja jakichś tam spadków, nie? Więc pytanie, co, co tutaj lokalnie zrobimy. Skala makro jest bearish, tak? Ja tutaj się nie, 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 nie chcę mówić, że tu się zacznie jakiś bullrun. Yy, gramy pod odreagowanie, którego nie musi być. Jak będzie, to wiemy, dokąd możemy odreagować. Nadal to będzie utrzymany trend spadkowy. Nadal w skali właśnie makro mamy po co spadać. Yy, otworzyła się furtka tak naprawdę z tym dropem na to, żeby dobić tego yy, te tysiąc siedemset dolarów, cały ten order block na dole i nawet coś takiego finalnie może mieć tutaj miejsce. Ostatnio też bawiliśmy się właśnie czasami pod kątem tego, jak daleko to momentum może w czasie się po prostu reakumulować. Jak sobie weźmiemy właśnie historyczne wartości czasowe tych chmur, w jakim czasie one robią od dołu do szczytu pełny ruch, przeważnie wychodzi to sto dni i Można sobie to zbacktestować do tyłu. Przeważnie taki pełny ruch od dołu do góry trwa około sto dni na momentum tygodniowym. E, Ostatnio sobie też na live to omawialiśmy, to nawet gdybyśmy mieli takie coś faworyzować, to wychodzi nam e, tak naprawdę początek maja jako dołek, tak? Czy to się stanie, to nie wiem. Na pewno jakieś tam mm, wobec tego e, oczekiwań nie stawiam, ale jestem gotowy na to, że ta korekta nawet może się przeciągnąć do maja. E, Fajnie by to nawet wyszło z tym aspektem, że e, od tego dołka do tego dołka mamy sto dni, czyli gdzieś tam tak naprawdę koniec kwietnia, początek maja. I gdybyśmy liczyli sobie taki scenariusz, że gdzieś ta korekta się tutaj będzie rozstrzygała, w tym maju gdzieś tam zrobimy dołek i pójdziemy po ten ostatni e, cykl A T H i zrobimy tam dywergencję tygodniową na malejącym już money flow, e, fajnie się to pokrywa, tak? Bo w maju, gdybyśmy rozpoczęli jakiś tam bull run, e, licząc tak naprawdę e, kolejne sto dni od tamtego czasu, wyjdzie nam cyklicznie gdzieś ten październik, listopad, nie? Więc nawet pod takim kątem, że w październiku mamy mieć A T H na Bitcoinie, e, cyklicznie gdzieś tam szczyt hossy, ten październik, listopad legendarny i w dwa tysiące dwudziestym szóstym korekta, to nawet pod tym kątem taki ruch no wydaje się najbardziej logiczny, żeby dostać pełną reakumulację, pójście po dywergencję, malejące money flow, pełna dystrybucja tygodniowa na szczycie. E, I to taka spekulacja, nie? Więc zobaczymy, co tam też w praniu nam się y, tutaj zbuduje. Póki co pytanie, co lokalnie nam Bitcoin zaprezentuje. E, Jakiekolwiek spadki na dół, to, to tak, tak naprawdę patrzymy na kolejne poziomy typu cała ta płynność na osiemdziesiąt pięć tysięcy do zebrania. E, Gdybyśmy stracili ten osiem, dziewięćdziesiąt tysięcy dołek, tak? To tak naprawdę e, pójście po, po osiemdziesiąt dziewięć tysięcy jest naturalnym ruchem z perspektywy weekly, monthly, pod repricing e, i pierwsza taka bardzo ważna strefa to jest osiemdziesiąt pięć tysięcy, e, z której właśnie oceniamy kolejny gdzieś tam dołek, ewentualnie mm, na łączeniu tych dwóch fair value gapów osiemdziesiąt gdzieś tam jeden. Nie chcę mówić na ten moment jeszcze o tych bardziej ekstremalnych targetach typu siedemdziesiąt trzy, bo to też jest wykonalne, tak, przetestować całą tą strefę e, historycznych A T H. Tu mamy też Extreme Fair Value Gapa na weekly. Jest to wykonalne pod kątem całego, e, całej korekty, żeby zrobić gdzieś tam dołek taki, pójść po A T H i coś takiego zrobić finalnie. Nie ma z tym problemu, tylko faworyzujemy po kolei wszystkie targety, jakie mamy, bo niekoniecznie musimy spaść aż na sam dół, ale spadek nawet do siedemdziesięciu tysięcy, gdyby miał jakiekolwiek miejsce, nie zaneguje nam struktury hossowej, która jeszcze będzie kontynuowana. Tak, dopiero spadek pod tą konsolidację starą, marcową, e, da nam red alert, że się zaczęła tak naprawdę już bessa, nie? Więc dopóki zostajemy nad tą konsolidacją starą, Bitek może tu zrobić, co chce mm, i żaden spadek nie powinien nikogo dziwić, bo nadal to jest makrotrend wzrostowy w całym tutaj cyklu Bitcoina i nawet coś takiego jest długoterminowo jeszcze bycze. Pytanie właśnie, co się stanie e, po następstwie tej korekty, co na bieżąco będziemy oceniać. Jeśli chodzi o Bitka, o E T H, to tak to właśnie wygląda. E, Mamy po co wracać na górę pod odreagowanie, mamy gdzieś tam te daily dołki e, na większości właśnie rynku, na większości altów. Jest to nadal bearishowa struktura, ale mamy nadal dołki, tak, na tych właśnie interwałach niskich. Tygodniówki wszędzie jeszcze bardzo spadkowe, więc przez to jeszcze ta korekta powinna być faworyzowana i tak też ja to robię, dopóki te dołki się nie pojawią, dopóki to momentum po prostu odwróciło strukturę, patrzymy, gdzie to może wszystko dolecieć i, i tak by to wychodziło. Jeśli chodzi o rynek tych wszystkich asetów tradycyjnych, typu właśnie Bitcoin na dominacji, cały czas jest tutaj byczo. Ja nie widzę na dominacji jeszcze za bardzo żadnych tutaj oznak słabości. Mieliśmy też właśnie repricing, powyższy dołek, zgarnięte liquidity z fair value gapa, wybicie tego A T H, tu mamy kolejne fair value gapy, które mogą być filowane i dopóki ta struktura wygląda tak, to faworyzujemy jeszcze kontynuację i sześćdziesiąt sześć procent, czyli to jest Fibonacci level całego tego range siedemset osiemdziesiąt sześć, plus mamy tam przepotężną płynność, inverse fair value gapy i będąc tak blisko tego, no to raczej, raczej faworyzowałbym, że to w końcu będzie złapane gdzieś. A zobaczymy w praniu, tak. Dwutygodniówka, rosnące money flow, rosnące y, momentum, miesięczne cały czas silne, money flow rosnące i nie ma tu póki co aspektów takich, żeby być jakoś bardzo bearish na dominacji, mm, ale pójście po wyższy dołek tutaj jak najbardziej jest po prostu logicznym y, aspektem, tak? I pytanie, czy y, utrzymamy ten trend wzrostowy, faworyzujemy, że tak się stanie po tym, co widzimy i tak naprawdę dopiero spadek y, pod te dołki zmieni nam wstępnie bardzo mocno strukturę na dominacji. Jeśli chodzi o dolara, też mamy lekką męczarnię, mamy dwutygodniówkę, tygodniówkę na szczycie. Pytanie, ile z tego powinniśmy właśnie wyciągać pod to, żeby być jakkolwiek bardziej bearish. Miesięczne momentum cały czas bycze, mamy też właśnie wybicie tych wcześniejszych szczytów, więc pokaz siły i zmiany struktur na wzrostowych jakiś tu się pokazał. Dwumiesięczna wzrostowa, trzymiesięczna wzrostowa, sześciomiesięczne wzrostowe, mimo że tak na takim szczycie, to nadal jest to rosnące momentum, tak, bez szczytu. Więc mm, sugerowanie się tygodniówką na szczycie niekoniecznie jest tak dobre w tym aspekcie, że wszystkie wyższe interwały są bullish. I mamy też mm, bardzo mocny opór, który już oceniamy od tak naprawdę grudnia, e, jak go dobiliśmy, od początku stycznia, przepraszam, i Nie ma market structure shifta na dolarze jeszcze, nie? Mamy właśnie repricing do naszego fair value gapa weekly, trend wzrostowy cały czas, to momentum może w każdej chwili gdzieś tam zrobić za, za jakiś czas dołek, próbować wybić to górą i dolar póki co nie mam co wymuszać jakichkolwiek spadków, E, dopóki utrzymujemy te dołki, które właśnie zrobiliśmy z perspektywy nawet daily, dopiero spadek pod nie może tu fajnie kontynuować jakieś w ogóle e, poczynania pod spadki, ale dolar jest cały czas silny i strukturalnie nie ma tu oznak słabości. Tak samo jak na Bitcoinie odwrotnie mamy długoterminowe te aspekty y, jeszcze w korekcie, nie? Mm, Jeśli chodzi o Ethereum do Bitcoina, to też ten wykres całkiem słabo sobie radzi. Mamy cały czas mocne spadki. E T H do B T C no jest cały czas y, w trendzie spadkowym, money flow spadkowe, bardzo głębokie chmury momentum, y, miesięczne, nie, moment, nie miesięczne. Y, To jest bardzo silny trend spadkowy, nie? Więc wiele osób by mogło wymuszać, o, ale to jest na dołku, nie? No nie ma to znaczenia, dopóki nie pokaże się jakakolwiek siła yy, i zmiana tych struktur i wyższe dołki na momentum. I cały czas tutaj mamy silny trend spadkowy, nawet na daily yy, nic się nie zmienia, żadnych dywergencji, yy, malejące money flow, nie utrzymujemy tych supportów, które mieliśmy, więc nawet pod kątem tego wykresu mamy po co wracać, bo mamy też te weekly fair value gapy pod kolejne ten, ale zanim tu się pojawi jakaś siła, to, to powinna pójść jakakolwiek akumulacja, żeby zmienić chociaż trend na daily, czego póki co nie ma. No i nie ma co się tutaj napalać, dopóki rynek nie pokaże siły, że ta siła jest. Mm, Total trzy, podobna sytuacja, mamy też właśnie weekly na szczycie, cały czas gdzieś tam to money flow teraz ucierpiało. E, dwutygodniówka na szczycie bez zmian na tej dywergencji wcześniejszej, e, miesięczna to samo. Mm, W zasadzie duża dywergencja do tego wcześniejszego szczytu A T H, bo mamy też e, dywergencję do tamtej hossy na miesięcznym momentum. Zeszliśmy do miesięcznego fair value gapa, więc pod nami jest bardzo dużo supportów. Przetestowaliśmy ten wcześniejszy szczyt i utworzył się na górze weekly fair value gap spadkowy, świadczący właśnie też o tym, że ta sprzedażowa strona gdzieś tam też jest silna, tak? Mm, I możemy mieć to samo, czyli po prostu repricing daily gdzieś tam zrobi szczyt na momentum wokół tego weekly fair value gapa i takie odreagowanie nie jest niczym złym, więc e, jeśli chodzi o to odreagowanie, to szukałbym wstępnie e, kontynuacji właśnie po tych niższych szczytach. E, nie napalałbym się po lekkim odreagowaniu na rynku nawet altów, bo to jest logiczne, że to od razu jest jakiś alt season, mm, bo nie zapowiada się to z tej perspektywy. E, ten wykres Others do Bitcoina to samo, to jest ten wykres, co lata po Twitterze cały czas w skali nielogarytmicznej, że y, Porównują to ludzie do poprzedniej hossy i jeszcze poprzedniej, że zaczął się w styczniu, gdzieś tam lutym alt season i teraz to samo wszyscy spekulowali. I póki co też tu nie widać jakiejś siły, plus wybijamy tą linię trendu dołem, tak? Więc też ciekawe aspekty. Nie widać tu jeszcze jakiejś siły. Zobaczymy, czy tutaj jakieś dywergencje tygodniowe nam się będą potrafiły stworzyć i będziemy reagować na bieżąco. Póki co to samo, mamy głębokie chmury, malejące money flow. Pytanie, czy to jakaś reakumulacja pójdzie i ten rynek będzie się umacniał w czasie, czy nie. Póki co jeszcze mnie nie interesuje rynek altów pod kątem żadnych zakupów i alty nawet same z siebie po prostu są słabe. Jeśli chodzi o przeciwstawne jakiekolwiek aspekty, czyli po prostu gdyby się okazało, że robimy dołki, będzie kontynuacja w najbliższym czasie, bo to też trzeba mieć na uwadze, trzeba mieć, trzeba mieć zawsze dwa scenariusze, inwalidację i walidację obu scenariuszy, jakie istnieją. Gdyby daily na wykresie dziennym po prostu zrobiło zmianę trendu, akumulacja na momentum, rosnące money flow, wyższe dołki, wyższe szczyty, to wtedy prawdopodobnie możemy przyklepać jakiś dołek i interesować się alt seasonem. Gdyby do tego doszło, że daily momentum zacznie robić wyższe dołki, wyższe szczyty, akumulację pełną gdzieś tam w czasie, to też od razu świadczy o tym, że tam dwa trzy tygodnie mamy daily dołk, weekly dołki na szczycie i pod ten weekly dołek cały czas czekamy pod jakieś pierwsze aspekty, żeby być jakkolwiek bullish, jakkolwiek zanegować mocną dalszą korektę, nie? Więc yy, niekoniecznie czekam w tym momencie też na te dwutygodniówki i miesięczne na dołki, bo to jest bardzo szeroka skala lagująca, ale weekly dołek to jest pierwszy aspekt, w którym będziemy oceniać, czy ten rynek jest gotowy na alt season, tak? I pod tym kątem się nic nie zmienia. W każdy alt to samo. Weekly dołek, daily na akumulacji, czyli rosnące money flow i momentum zmieniające strukturę na wzrostową, cena, która jest w trendzie spadkowym na każdym alcie, żeby w końcu to zaczęła zmieniać i wtedy będziemy myśleć właśnie o bullrunie, tak? Czyli ja nie neguję całkowicie żadnego bullrunu, alt seasonu, sam chcę pod niego też zagrać, to o tym Wam przypominam. Cały czas definiujemy tylko, gdzie ta korekta może dolecieć i kiedy będzie dobry moment, żeby się załadować, a nie ślepo gdzieś tam pod cykliczność rozgrywać ten rynek, więc cały czas ja, dopóki też nie zdefiniowałem jakiegoś szczytu mocnego hossy na Bitcoinie, nadal widzę perspektywy na tą właśnie nawet po korekcie kolejne A T H, już nawet kończące hossę wtedy. I właśnie ten aspekt, co omawialiśmy, fajnie to się wstrzela. To Nie chcę mówić, że to jest szczyt hossy, bo, bo historycznie patrząc jest to po prostu dla mnie za mało, żeby z, z takich struktur ten szczyt hossy oczekiwać, nie? Więc po prostu czekam na moment, w którym się ta korekta skończy. Dla mnie ta, ta korekta się skończy w momencie, gdy niskie, wysokie interwały na wszystkim zrobią dołki i pod to będziemy po prostu ten alt season rozgrywać i kupować, żeby coś tam jeszcze z tej hossy wyciągnąć pod kątem spotów. Więc tak to by wychodziło. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Kontekst lokalny teraz jest w grze, co zrobi. Kontekst makro bez zmian jest wyczerpany. I nadal to, że mamy właśnie tygodniówkę, dwutygodniówkę miesięczną na szczycie, nie oznacza to, że, że Bitek nie ma żadnej szansy zrobić A T H, tylko to A T H raczej nie ma siły, żeby pchać, tylko raczej nawet jakiś Wyckoff tu się może rysować, tak? I będziemy mieli jakiś U T A D, zmiana trendu i najmocniejszy impuls. I nawet już widziałem wiele osób, że tutaj Wyckoffy jakieś dystrybucyjne latają, więc nawet, mówię to, pójście po A T H, które jest możliwe pod kątem liquidity, bo mamy internal, external, nawet daily, plus jedyny opór w tym momencie, taki bardzo ważny na tym sto cztery sto pięć tysięcy, dopóki nie wybijemy tego szczytu, to w grze są oba te konteksty, nie? I nie przeszkadza to w korekcie na altach, ani w niczym innym. Plus alty tak samo mają po co odreagowywać, tak? Bo mamy trend daily spadkowy i do tych order bloków dziennych po wypełnieniu tych daily fair value gapów bez problemu każdy alt taki ruch jeszcze może zrobić. I pytanie, czy to zrobi, tak? Na pewno ta środa będzie ważna z tym C P I i na bieżąco będziemy to wszystko oceniać na live'ach w tygodniu, wtorek, czwartek, szesnasta live'y. Telegram mój na bieżąco też będzie to wszystko opiniował. To są takie wstępne ogólne oczekiwania i makro po prostu update po tygodniu, tak jak to sobie robimy regularnie i wobec tego będziemy obserwować, co się też będzie działo, nie? Więc gdyby Bitek od razu lokalnie poleciał po nowy dołek, no to wstępnie już neguje utrzymanie tego dołka, bo mamy zgarnięte właśnie nasz support idealnie pod kątem tego właśnie dziewięćdziesiąt cztery tam dziewięćset. Mamy wstępnie H cztery na zmianie trendu i pytanie, czy tu pójdzie kontynuacja pod to, żeby odreagować bardziej. I dlatego, że jeżeli Bitek od razu zaneguje tą zmianę trendu na H cztery, wybije ten dołek, który zrobił na naszym tutaj jedynym w zasadzie supporcie bardzo ważnym, no to możemy mieć od razu gdzieś tam zanegowane to pójście po odreagowanie. I takie sytuacje są dość trudne, mylące, tricky, jak to się mówi, Pod kątem takim, no, że mając te interwały małe na dołkach, typu właśnie daily, małe w, w porównaniu do tych właśnie tygodniowych, miesięcznych, tak, więc zawsze gdzieś tam mając to, cały ten ruch był napędzany też tym daily interwałem, tak, który jak zrobiło dołek, no to logicznym jest, że gdzieś to musi w końcu odreagować i pójść właśnie po niższy szczyt czy, czy dołek. I w takich perspektywach ciężko być jakoś bardzo bearish też lokalnie. I pytanie, czy właśnie kontekst wysokich interwałów po prostu wygrywa z tymi niższymi, bo to może być pchane na dół, ale mając takie interwały na dołkach, gdzieś tam cały czas mamy na uwadze, że po prostu to może pójść sobie po szczyty, odreagować i mamy po co wracać tak naprawdę, nie? Więc to jest też aspekt, bo gdyby Bitek nie miał po co wracać na górę, to też byśmy byli bardziej bearish, ale no trzeba mieć na uwadze, że wszystko jest możliwe i sam fakt, że te niskie interwały są na dołkach, gdzieś tam lokalnie próbujemy zmienić ten trend, jest po prostu póki co w skali kolejnych paru dni no lekko byczo się robi, nie? Ether trochę gorzej sobie radzi, bo nie zmienił jeszcze trendu. Pytanie, czy to zrobi. Chcemy widzieć wybicie tego szczytu dwa tysiące siedemset na potwierdzenie zmiany trendu tego H cztery, który tutaj też jest spadkowe i coś takiego też tu może być w grze. Póki co tej siły na Ethereum nie widać, ale wstępnie widać na Bitcoinie. To by było na tyle. Zapraszam Was serdecznie właśnie na Telegrama, Discorda, w którym omawiamy to na bieżąco, na oba live'y w tym tygodniu, gdzie będziemy też sobie to omawiać. I mam nadzieję, że rozumiecie perspektywy, tak? Mamy niskie interwały gotowe na odreagowanie. Pytanie, czy w ogóle rynek po nie pójdzie, a wysoki kontekst najwyższych interwałów, skala makro jest nadal bearishowa. Jak tylko to się zacznie zmieniać, to też będziemy o tym mówić. Jakbym, jakby przyszedł moment, w którym zdecyduję się kupić alty, będę o tym też pisał, bo też będę dawał sygnały właśnie na Telegramie swoim, w co kupuję i, i w jakich aspektach i co na nich widzę. I cierpliwość cały czas na pierwszym miejscu, tak, żeby się nie wywalić na tym rynku, a podpiąć się na zmieniających się strukturach na bycze zawsze będzie gdzie i historycznie każdy alt season miał masę miejsca na pod, pod to, żeby się podpinać, więc po co kupować na spadających nożach, jak można kupić po prostu z większą pewnością siebie, że nie stracimy, tak? A te spadki, które dostaliśmy, no na wielu coinach są zabójcze pewnie dla wielu portfeli i zobaczymy, co właśnie tutaj dalej się rozwinie. Także taki update na szybko. Za wiele się nie zmienia makro, lokalnie właśnie pytanie, czy dostaniemy odreagowanie. W środę C P I, które można napędzić właśnie też wiele rzeczy. I tyle. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się.